Zawiodłem. Płoń. To koniec. Za cenę! Mam coś dla tej twojej latarni. Dwie lufy pełne słusznego gniewu. To nie wojna. Wojny kiedyś się kończą. Na świecie nie ma tyle amunicji, ile zamierzam zużyć do zabijania. Czasami widzę, czego boi się ciemność. A co mam mówić? Wciąż jesteś przeklęta. <laughs> A mówią, że mam ponure poczucie humoru. W powietrzu wisi chłód. Módlcie się, jeśli wierzycie w takie rzeczy. Oj, ktoś za to zapłaci. Żryj światło. Haha, bardzo śmieszne. Strażnik łańcuchów. Strasznie wyniosłe imię jak na worek kości. Ja. Otwórzmy tę zbroję, Mordekaiserze, i zobaczmy, co jest w środku. <laughs> Tam, gdzie podążam, nie wschodzi słońce. Z prochu w proch! Wystarczy dla wszystkich. Spróbuj być mniej piękna. Ludzie nigdy nie zmieniają się tak naprawdę. Muszę w to uwierzyć. Czystość i pokój. Mam dwa dobre argumenty, którymi przekonam cię do zawrócenia. Tak, mam na to lekarstwo. Oczyść mnie. <laughs> Lepiej nie wstawaj. Wygląda na to, że wplątaliśmy się w kłótnię kochanków. Miłego strzelania, Seno. Jak się celuje z tej broni? Nie jest potwornie ciężka? Spójrzcie na nią, to miłość mojego życia. Szukam Thresha. Znasz typa? Będę potrzebował więcej trumien. Mgła jeszcze ze mną nie wygrała. Mam dwie spluwy. Jedną na wszystko, co przede mną, a drugą na wszystko, co mnie goni. Czas cię uśpić. Ta. Myślę, że to tyle w kwestii oczyszczania. Każdy, do kogo strzelam, jest jej oprawcą. Każdy, kogo ratuję, jest nią. Nic już nie jest czyste. <laughs> Co za dziwne miejsce. Wyspy Cienia to przy tym pikuś. Ja.
Zawsze zatrzymuję jeden strzał dla siebie. Na wszelki wypadek. Odpocznę, kiedy będą błogo martwi. Patrzcie na nich. Nawet nie zdają sobie sprawy, że idą za mną do piekła. Ja strzelam w coś dwa razy, a ty dokładasz trzeci strzał. Nic nie boli tak jak patrzenie, jak coś dobrego się psuje. Pomiocie piekielny! Teraz, kiedy ją obejmuję, wydaje się chłodna. Hej, brzuchaczu, może wychylisz tę lufę? Mam wrażenie, że od kiedy wyszłaś z latarni, jesteś jakaś oschła. Ukrywasz coś przede mną? Uśmiech? No dobra. Dzięki. Chcesz trochę? Próbuję pamiętać ją taką, jaka była. Może powinienem przestać. Cokolwiek czeka w zaświatach, mam nadzieję, że będzie lepsze od tego. Najodważniejszą rzeczą, jaką kiedykolwiek zrobiłem, było wstanie dzisiaj rano z łóżka. Życzysz sobie śmierci? Zejdź mi z drogi, przyjacielu. Kiedyś myślałem, że nie ma nic zimniejszego niż dotyk śmierci. Teraz wiem lepiej. Uwierz mi, tak jest dla ciebie lepiej. Myślisz, że jak to się skończy? Bo próbowałem. A! Mam cię na celowniku. Sena? Do licha. Jeśli ktoś ma mnie zastrzelić, cieszę się, że będziesz to ty. Wszystko da się oczyścić. Tylko trzeba mieć odpowiednią amunicję. Kogo my tu mamy? Czy to nie te brzydkie, żałosne zwłoki, które zabrały mi Senę? A! Te spluwy napędza gniew. Mnie go nie brakuje. Nadszedł czas. Jedno z nas odnajdzie spokój, drugie odejdzie. Nie boję się trafić do grobu. Boję się tego, co może z niego wypełznąć. Zabiję cię bez problemu. Jeśli trzeba, to kilka razy. W tym zawodzie nie ma miejsca na uczucia. Duże serce to łatwy cel. Popatrz tylko, tworzymy nowe wspomnienia. Na serio.
Naprawdę się uśmiecham. Moja żona jest w połowie martwa. No to nie problem. Po prostu będę kochał tę drugą, żywą połowę. Jeśli spędzisz dostatecznie dużo czasu wokół zagubionych dusz, to z pewnością zgubisz i swoją. Dwa strzały w głowę. Bycie ostrożnym to nie grzech. Jeden strzał za stracone lata, drugi za straconą miłość. Już się do niej przyzwyczajam. Mam poczekać, aż to przeładujesz? Przydałby mi się odpoczynek i przerwa od tych wszystkich krzyków. Opowiedz mi, jak to było spędzić tyle czasu w latarni? Kiedy ich zabijam, zabijam ich na dobre. Jeśli nie jesteś w stanie przed czymś uciec, to przynajmniej spróbuj do tego strzelić. Należysz do nich? Zabiję cię tak na wszelki wypadek. Ta droga wiedzie do walki. Jeśli idziecie ze mną, spróbujcie nie umrzeć. Został już tylko koniec. Opanowała cię mgła. To niedobrze, przyjacielu. Pozwól, że ci pomogę. Trzymaj spluwy na wierzchu, a nie będzie potrzeby wyciągania ich z kabury. Seno! Niektórzy nazywają to magią, ja celnością. Dom jest tam, gdzie walczę z umarłymi. Zawsze gotowy. To, co było między nami, może wciąż trwać. Wiem to. Masz już bilet do zaświatów? Zobaczymy, czy dalej będziesz tak gadać w Harrowing. Zaczekam na nią. Spróbuj szczęścia. Miałem zabić parę guli, ale ty też się nadasz. Te pistolety mają przód i tył. Na twoim miejscu stanąłbym po dobrej stronie. Nie zapomniałem cię, Treszu, i za cholerę ci nie wybaczę. Nie potrzeba mi spustów. Potrzebny mi tylko cel. Jesteś mój, Treszu. Nie miej złudzeń, że się ciebie boję, Hecarimie. Po prostu szkoda dobijać zdrowego konia. Oczyszczę wszystko i wszystkich. Czas poćwiczyć celność. Fortune, obawiam się, że w to Harrowing ci nie pomogę. Mierzysz tym kapiszonowcem do mnie? No to zatańczmy. Jak trwać w żałobie, gdy to, co opłakujesz, wciąż powraca? Czasami rozsądniej jest po prostu iść do diabła. Strażnik. Wymyślna nazwa dla kogoś, kto nie ma nic do stracenia. Szczęście jest dla innych. Ja mogę liczyć jedynie na spokój. Życie Jest piekielnie skomplikowane. Ach, ależ brakowało mi zapachu życia. Nie można uciec od kłopotów, ale można je odłożyć na jakiś czas. Wiesz, czasami człowiek zbliża się zbytnio do konia. Nie ma zbyt wielu problemów, którym nie zaradzi strzał w głowę. Hej, ty tam z bronią! Dam ci znać, jak w coś trafisz. Serio? No dalej, przestrasz mnie. Dwa pistolety, a ty jesteś w pojedynkę. Masz małe szanse. Miewałem gorszych wrogów. Odpocznij sobie. Zawsze walczyłem z czarną mgłą. Nigdy nie sądziłem, że się z nią ożenię. Jak zabić coś, co już nie żyje? Wiązką światła z pistoletu. Jeśli twoje serce nie bije, to lepiej się nie ruszaj. Nic do ciebie nie mam. Może poza wiązką światła z pistoletu. W oczach mojej żony lśni widmowa magia. To na pewno nic takiego. Ktokolwiek cię stworzył, przesadził z brzydotą. Nic nie sprawia mi więcej radości niż koń, który nie został jeszcze ujarzmiony. Uniki nic nie dadzą. Mam nadzieję, że masz ze sobą drugą broń. Kiedyś razem zapolujemy na potwory, Wayne, ale dzisiaj polujemy na siebie nawzajem. Mgła czeka na każdego z nas. Pożegnaj się ze wszystkim, co jest ci drogie. Kiedy patrzysz na mgłę, mgła patrzy na ciebie. Tak wyglądam uśmiechnięty. Widzisz? <laughs> Jeśli umrę, zabiorę tych drani ze sobą. No dobra, będę nadążał. Wygląda na to, że nie zaznam dzisiaj spokoju. Masz niezłą gadaninę, jak na padlinę. Trafiłem. Istoto nieczysta. Za światło. Mogę ją uratować. Mogę ją uratować. Oba pistolety w ruch. <laughs> Strażnik musi wiedzieć, kiedy dać broni ostygnąć. Widziałem zaświaty. Nie spodobały mi się. Nie jestem potworem, którego szukasz, Wayne, ale mógłbym się nim stać. Nie upiory mnie prześladują, lecz to, co mogłoby być. Coś wydaje się zbyt piękne, żeby mogło być prawdziwe? Pewnie takie jest. Chyba rozumiem, dlaczego wolałabyś taki stan rzeczy. Mnie też przydałoby się oczyszczenie.
Strzał, który cię nie zabije, na pewno wkurzy cię jak diabli. Mam zbawienia na pęczki. Potrzebujesz jednego, przyjacielu? Nie bawię się w strzały ostrzegawcze. Nie mam czasu na umieranie. No dalej! Powstań znowu! To ty, Seno? Czy to dlatego, że znowu nie pościeliłem łóżka? Jak tam Demacja? Mgła jej nie zagraża? Ta, nie ma za co. Oczyszczający gniew! Ej, kucyku, ten stos łajna tam to twoja sprawka? To właśnie litość. Dobądź broni. Czas zabawić się w upiora i zniknąć. Widziałem tyle śmierci, że już jej nie zauważam. Nigdy nie nudzi im się umieranie. Przepraszam, ale muszę to zrobić.